Jesteśmy drużyną z Rytwian.
Nazywamy się Babeczka, czyli
Bardzo ambitna banda ekscentrycznie charyzmatycznych znajomych, kochających
arbuzy.
Podejmujemy nowe wyzwania.
Jesteśmy pełni pomysłów.
Jesteśmy silni!
Pokonujemy wszelkie trudności.
Jesteśmy pełni energii.
W nas jest przyszłość!
Poznaliśmy słodki smak zwycięstwa!
Chcecie poznać przepis na świętokrzyską aktywność obywatelską?
Szczypta kreatywności, łyk odwagi oraz garść cierpliwości.
Gdy pojawia się pomysł, wyrabiam go, jak najlepiej potrafię, tak jak garncarz glinę.
Aby dodać sobie witalności, piję wywar z ziół, a na wszelkie boloki stosuję maść z nagietka.
Jeżeli dopada nas zniecierpliwienie, zaczynamy tkać.
Dzięki temu nauczyłyśmy się opanowania i cierpliwości.
Kujemy żelazo póki gorące. Wykorzystujemy swoje szanse.
Każdy z nas ma talent, jednak trzeba go wyrzeźbić, niczym snycerz kawałek drewna.
Jeśli zastosujesz się do wszystkich naszych rad, będzie to strzał w dziesiątkę.
Jesteśmy aktywne! Jesteśmy otwarte! Wykorzystajcie to!